Witam Was, ja jestem karwasz10 i już dostajemy informacje o kolejnych wydarzeniach. Zdarzenia. Oznaczenia wyzwań są ukazane na minimapie i menu pauzy. Dziękuję. Wszystkie wykonane wyzwania nagradzane są brązowymi, srebrnymi lub złotymi medalami. Zdobycie złotych medali we wszystkich wyzwaniach odblokowuje platynowe wyzwania. Należą one do najtrudniejszych wyzwań. Wykonaj je, by zyskać dużo punktów ewolucji. Nowe wyzwania odblokowane są wraz z postępem w grze. Dobra, to zróbmy sobie parę takich wyzwań. W poprzednim odcinku napadliśmy na siedzibę Genteku. Zróbmy najpierw to. Napadliśmy na siedzibę Genteku, która okazało się jest już praktycznie rozwalona przez drugi prototyp. Przypominam, że my jesteśmy pierwszym. Ten drugi prototyp, no, rozwalił wszystko i stworzył mutanty, które za to goniły nas. W poprzednim odcinku co to jest? Podpowiedź. Ładuj swoje ataki trzymając przycisk ładowania. Atak jest wolniejszy, ale dużo bardziej bolesny. Warto wiedzieć. Dobrze. A ten gdzie idzie? Przebierzmy się, co by nas nie zaatakował. A bo my jesteśmy na dachu. Bo my jesteśmy na siedzibie Genteku. Możesz rzucić prawie wszystkim. Złap, naładuj moc, rzuć. Im cięższy obiekt, tym więcej obrażeń zadasz. Gdzie ja biegnę? Biegnę i zapomniałem, dokąd biegnę. Brawo.
Tutaj coś jest pewnie. Lot. Mam złe przeczucia, zwłaszcza po tym dość kiepskim sterowaniu i bezwładności tego bohatera podczas biegu. A zwłaszcza podczas skoków. Dobra. Jak na razie nam idzie. I teraz co? O, jest koniec. Jest srebrny. Nie będę próbował drugi raz. I już się na nas rzucają. Dobra, ale mamy srebrny medal. Zaczyna się robić jasno. Pokażcie mi ta mapa. Co tu jeszcze jest? Z wysokości. Wypatroszenie. Zróbmy to wypatroszenie. Ale najpierw ulepszenia. Ruch. Coś, na co mnie stać. Szybkość sprintu. Ale to wszystko jest drogie. Co to znaczy rdzeń? Nie rozumiem. Ja mam 61 tysięcy. A, no to mnie stać. Co tu jeszcze wziąć? Podwójny wślizg. Teraz już mam tylko 13. 36, 20. Mam to? Nie rozumiem. Dobra. Co tu jeszcze jest obok? Dobra, tu jest blisko drugie wyzwanie skokowe. I jakaś jeszcze kulka. Co to są za kulki? Przedmiot naziemny. O, punkty epidemii. Punkty ewolucji. No to już wiem, skąd w Saints Rowach był pomysł na klastry.
Jestem blisko. Powoli. Na górę muszę iść. Jest. Dostań się do wyznaczonych punktów tak szybko jak możliwe. 3, 2, 1. Biegnę. Już zrobiłem jeden błąd. A mianowicie nie wyliczyłem dobrze skoku i wyskoczyłem za daleko. O, krótkie. No nie. Za pół sekundy. Jeszcze raz. Szybko, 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 szybko. Ile? Jest. Na złoto się nie będę nawet próbował wybić. Co najwyżej na najwyższych ulepszeniach sprintu i skoku. I może na jakichś ulepszeniach dających zmniejszenie tej bezwładności podczas skoku. Dobra, jest 8. minuta. Czas zająć się zadaniem głównym. Usuń ten znacznik. Chociaż może... Nie, jednak zadanie główne.
Się fajnie skacze. To miasto nawet ładnie wygląda. Jak na 2007 rok. Już widzę, gdzie się zaczyna misja. Kupić kamuflaż. O. Cicha konsumpcja. Atak artyleryjski. Fajnie. Kupię to. To jest co? Nie mam pojęcia, ale nie mogę tego kupić. Pojazd wroga. Strzelba bojowa bardziej by chyba pasowało karabin. Dobra. Nieważne. Szybki rzut. Ładowany rzut. Dobra. Na razie się tym nie zajmę. Kiedy indziej.
Does the name Karen Parker ring any bells? Well, it should. She was close to you, an ex-girlfriend. I have her address from the laptop. Get to her before the military makes her disappear. Look, if I can find this lead, you can bet they will too. Alex, be careful.
Dobra. Akurat ten filmik był nie spolszczony. No ale spolszczenie jeszcze nie jest pełne. To pewnie nawet jeszcze nie jest beta. Fajnie tak się skacze.
This is not looking good.
Co tu się tak czerwono świeci? No, tak czerwono dymi. Wow, tu jest pożar. A tu jest zielono. Ej, ale teraz na serio, czemu tu jest zielono?
Wow. Tak, już się pojawiły czerwone obszary.
They're distracted. They haven't secured Parker yet.
Mam strój, mam. Schodzimy. I biegniemy.
Karen Parker.
I thought you were dead.
I should be. Right now, we need to get out of the military cordon.
You need to get us a vehicle. A military one, if possible. It's the only way we'll be able to get out of the district.
That red stuff is spreading fast, person to person, building to building, street to street.
Ciekawe spotkanie.
It has to be connected to Elizabeth Green.
Jest cel do wessania.
Parker, Karen I. DOB 1176. Doctorate, Genetics, Rutgers University, 7/2/2003. Hired, Gentek, Special Projects, 2/1/2002. Director, Genotyping, Level D Access, reported to Director McMullen, Raymond F. Romantically involved with Mercer, Alex J. Wanted for questioning. Subject is to be detained and transferred to Base 6 Charlie Alpha 1.
Aha. Czyli on coś łączy z Aleksem. To wyjaśnia to powitanie. Co to było? Siłowcy?
Contact lost. Stay on high alert. Over. Red Crown from Charlie Squad. Mission unsuccessful. Target is gone. Over. Chalk 3 has lost visual. You want us to sweep? This is Hotel Niner. I think I lost it.
Naprawdę fajnie się skacze po tych budynkach. Gulten mnie chyba zauważył, bo spadłem. By zyskać dostęp do skanerów tożsamości, musisz pożerć dowódcę i przybrać jego postać. Użyj cichej konsumpcji, by dyskretnie pożreć, gdy przeciwnicy są w pobliżu.
Uszli mnie jednak nie zauważyli. Dobra.
Red Crown, we have lost contact. Orders?
Spadnijmy gdzieś w takim miejscu, że... O, tu.
Target has gone dark, Command. Over.
Ha, szukają go. Znaczy szukają mnie. Ja sobie wejdę po cichutku. Dobra, czas biegać.
No, we don't see him, Command. We'll advise.
Teraz po cichu. Chwileczkę. Jak się cicho konsumuje? Na pewno nie jest otwartą paszczą. Za człowiekiem FE. Dobra. FE. Wow. Szybko. Wejdź do bazy.
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
Musisz pożreć kierowcę APC, by zdobyć umiejętność prowadzenia i jazdy APC. Bazy wojskowe mają kluczowy personel, który może zostać pożarty do ulepszeń. Odwiedzaj bazę, by ulepszać lub dodać nowe umiejętności. No to w sumie normalne, że nasz bohater nigdy nie jeździł czołgiem, więc nie wie, jak się go obsługuje. Więc jakby go tutaj cicho pożreć. No. Zrobione.
Welcome to the Marine Armor Training Center. There are 19 major systems in this Marine Armored Personnel Carrier and over 25,000 moving parts. In the next 8 months, you will learn all of them. When you're done here, you'll be able to park that vehicle on top of an enemy position and blow the shit out of them. It's my job to get your shit in order. It's your job to shut the fuck up and learn.
Nieźle są przygotowane te wspomnienia. Porwanie pojazdów opancerzonych. Odblokowałem porwanie, dobra. Mogę tym jechać? Tylko że on jest chyba... No, on jest raczej niesprawny.
Tu jest. Dobra, jestem wykwalifikowanym personelem. Więc raczej nie będzie alarmu, że sobie pożyczyłem go.
I know exactly how to drive this thing.
No wie, klakson. No z drogi. O. Uwaga. Ale fajnie się prowadzi ten czołg. Dobra. Tylko wieżyczka się trochę powoli obraca. Kurde, rzucają się pod koła. Dobra. Jedziemy dalej. Szybki ten czołg. Dobra. Jeszcze kawałek. Siema. No nie wjeżdżaj mi pod koła.
Okay, targeting system. Main gun.
Jaki cel? Tam są cele. A, bo tu są zarażeni. A to jest ciekawe, że się teraz pożarłem tego kierowcę czołgu i wykonuję jego pracę. Co ja mam jeszcze robić?
Got it.
O kurde. Z drogi, jadę. Przy okazji tam klaster był. Ale teraz mi się go nie chce zbierać. No z drogi! Do kogo ty strzelasz? No, wojsko zaczyna pacyfikować ludność Manhattanu.
Tam jest Wolf. W sensie mam rozumieć baza zombiaków. Zombiaków mutantów. Dobra, jadę. Spektakularne wejście. Nie wierzyłem, że się uda. Myślałem, że będę musiał objeżdżać naokoło. Dobra. Rozwalić to. Łowca. Będę przyjacielem wojska. Będę robił robotę, którą oni powinni ruszyć dupę i wykonać. Boom. Dobra. Teraz uratuj Karen Parker. Okej.
This is where we should go. I'll mark it for you. Please, let's just get there safely.
Spektakularne wyjście. Z drogi. Strzelam, że teraz jedziemy do kryjówki Dany, siostry Alexa. A czy oni jeszcze się nie domyślili, że ja jestem jakiś nieteges? No chociaż w sumie jak tutaj nawet taksówki wjeżdżają w... Co tu się dzieje? Ludzie. <clears throat> Ja rozumiem, że jest stan wyjątkowy, czy coś tam. Dobra. Dzięki. Teraz pytanie, czy my go... Tak. Rób. 5 nowych zadań pobocznych. Wydatki armii 200 milionów. Straty zarażonych 106. Straty cywilów 25. <clears throat> Oj, trochę mi się tam przejechało.
Did I ever tell you Karen and I were together once? Pictures of Elizabeth Green was a mistake. She was a monster, infecting everything she touched. Get to Green, find out who did this to me. I thought she was the key to all of this.
And was she?
Nie, to byłem ja, karwasz10, tam widzicie już znacznik kolejnego zadania. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Prototype. Cześć!